Gość poranka.
Witam Państwa serdecznie, nazywam się Dominik Jaroszewski, a dziś moim gościem radny miasta Płocka Marcin Flakiewicz. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Panie radny, zaprosiłem pana jako przedstawiciela klubu radnych Prawa i Sprawiedliwości. Będziemy rozmawiali o mieszkaniach dla młodych, czyli projekcie, który w naszym mieście ma wejść już niebawem. I mają to być właśnie według nazwy mieszkania dla młodych, ale podczas ostatniej komisji składających się z radnych Rady Miasta, no można powiedzieć, że nie doszło do żadnego konsensusu i obrady komisji zostały odroczone, no bo nie mogliście się Państwo dogadać w tym temacie. Proszę powiedzieć, jakie nieścisłości się zrodziły.
Panie redaktorze, po pierwsze projekt uchwały o mieszkaniach, tak zwanych mieszkaniach dla młodych, chociaż sam osobiście uważam, że to jest troszeczkę niefortunna już nazwa tej uchwały, bo ściśle nas kieruje do projektu rządowego, a tak naprawdę ta uchwała nie ma nic wspólnego z projektem rządowym. Projekt uchwały już był przedłożony na sesję styczniową. Wówczas również wątpliwości budził chociażby regulamin przyznawania tych mieszkań, o czym dalej powiem panu, jakie były tutaj punkty tego regulaminu, które budziły nasze kontrowersje. Wówczas ten program, ta uchwała została zdjęta z porządku obrad, zostało zwołane wspólne posiedzenie wszystkich komisji Rady Miasta. Tam dyskutowaliśmy długo i to dobrze, że dyskutowaliśmy długo i burzliwie o tym projekcie uchwały, ponieważ budzi ona wiele naszych obiekcji, kontrowersji. Sam osobiście uważam, że jest to kolejny dokument przygotowany na szybko. Mieliśmy już okazję przyjmować, Radzie Miasta zostały przedłożone chociażby takie szybkie wrzutki jak apele kierowane do premier rządu, które budziły również nasze wątpliwości i nie do końca zostaliśmy wysłuchani. Tutaj też uchwała pojawiła się dosyć szybko, budzi nasze wątpliwości. Dobrze, że było posiedzenie połączonych komisji. W chwili obecnej jest przerwa w obradach, tak jak pan powiedział. Spotykamy się w swoich klubach. Już dzisiaj radni klubu Prawa i Sprawiedliwości spotykają się i będziemy dyskutować, w szczególności nad regulaminem, który decyduje, na jakich warunkach te mieszkania przyznawać.
Proszę powiedzieć, gdzie te mieszkania miałyby się znaleźć? Czy to byłyby mieszkania w już tak tych blokach komunalnych, które należą do miasta, czy ewentualnie byłaby budowa nowych budynków?
I tutaj, panie redaktorze, jest kolejna nasza wątpliwość. I zadaliśmy to pytanie prezydentowi odpowiedzialnemu za pion komunalny, czy konkretnie pytanie brzmiało, czy te mieszkania właśnie przydzielane w tej formule nie uszczuplą puli mieszkań komunalnych dla osób już oczekujących w kolejce. Prezydent odpowiedział, że nie, że takiej sytuacji nie będzie. Osobiście w to nie wierzę, ponieważ skądś te mieszkania trzeba wziąć. Te mieszkania właśnie trzeba wziąć z tej puli wybudowanych już mieszkań, czy pozyskanych lokali, które są dzisiaj przyznawane osobom oczekującym kilka, nawet kilkanaście lat na mieszkania komunalne.
No i to jest również ta wątpliwość. Ja może chciałbym wrócić do tego regulaminu, o którym chciałbym dłużej, jeżeli pan pozwoli, porozmawiać na temat wątpliwości, chociażby mieszkanie dla młodych.
Bardzo proszę.
Po pierwsze, nie jest to program rządowy, powinno się inaczej nazywać. Co nasze budziło uwagi?
Bo tam jest na przykład mieszkanie dla młodych i ta górna granica wieku to jest 35 lat.
Mieszkania mają być przyznawane osobom po pierwsze od 18 do 35 roku życia. Pierwsze przyznanie mieszkania wiąże się z tym, że po 5 latach, pierwsza umowa na 5 lat może być przedłużona, już nie jest powiedziane, że na warunkach z regulaminu, kolejne 5 lat i trzecia umowa na czas nieokreślony.
A jeżeli na przykład weźmy taką sytuację hipotetyczną, 35-latek dostaje według tego programu mieszkanie, albo na przykład ma 34,5 roku, prawda?
Może się tak zdarzyć również.
Dostaje mieszkanie w czerwcu, a w grudniu kończy 35 lat.
Tak.
To znaczy, że to mieszkanie będzie mu się należało tylko przez pół roku.
Nie, to jest mieszkanie, które jest przyznawane na 5 lat. Pierwsza umowa jest na 5 lat i taki 34,5-latek, tak, dostaje mieszkanie na 5 lat, w wieku 39,5 lat po raz kolejny składa wniosek, ale już o przedłużenie i tu nie jest powiedziane, że musi spełniać również warunki regulaminu, czyli mieści się w tych widełkach 18-35. Kolejna umowa, druga, jest przedłużeniem na kolejny okres 5 lat. Wiadomo, no tutaj już będą brane takie aspekty, czy nie zalega z czynszem, czy nie ma problemów, prawda, z wynajmem tego mieszkania. I kolejna już trzecia umowa za kolejne 5 lat może być na czas nieokreślony, czyli taki 44,5-latek wówczas może otrzymać mieszkanie już do śmierci, dokąd będzie, dokładnie, kiedy będzie je zamieszkiwał.
Wieczyste użytkowanie.
Ja chciałbym powiedzieć, co również budziło.
A czy będzie właśnie dla tych osób, które korzystają z tego systemu, czy na przykład też jest przewidziana możliwość wykupu potem takiego mieszkania?
O tym nie było mowy, aczkolwiek regulamin nie ma takiej możliwości, jeżeli chodzi o zapisy w uchwale, ażeby te mieszkania przechodziły na własność. Ja chciałem tutaj powiedzieć, co też budziło nasze, dlaczego te prace tak trwają, że nie został dokument przyjęty, w chwili obecnej jest przerwa. Po pierwsze, nasz spór budzi kwestia, komu mają być przyznawane te mieszkania. Z jednej strony słyszymy, że mają być to mieszkania dla osób wykształconych i jednym z takich punktów jest chociażby ukończenie studiów w regulaminie. Za to będą przyznawane chociażby 3 punkty. Za kolejny etap chociażby studiów podyplomowych kolejne 3 punkty. I pan prezydent uzasadniał to w ten sposób, bo należy ludzi wykształconych zatrzymywać w mieście, chociaż osobiście uważam, że miasto powinno przedstawić atrakcyjną ofertę chociażby dla osób o cennych dzisiaj zawodach. Niekoniecznie są to związane zawody ze studiami wyższymi, bo dzisiaj mamy kolejkę pracodawców do pracowników, chociażby jeżeli chodzi o dobrego spawacza czy innych. To nie są osoby wielokrotnie po studiach. A zapis na przykład w i mówimy o przyznawaniu mieszkań dla osób Wykształconych. To było takim priorytetem dla pana prezydenta i za to są 3 punkty. A chociażby zatrudnienie na terenie Płocka już jest przyznawane 10 punktów, a 10 punktów to jest ta punktacja, która ustawia tą osobę w kolejce do mieszkania. Samo zatrudnienie na terenie Płocka równie dobrze może to być osoba na przykład po szkole zawodowej. Więc teoretycznie, czy ten program ma spełniać założenia pana prezydenta, bo tutaj już jednak nie spełnia. To jest jeden aspekt. Tak jak powiedziałem, czy mieszkania mają być zachętą dla tego, żeby zostać w Płocku, tutaj jednak pozostać, rozpocząć pracę? Osobiście uważam, że mieszkanie nie jest tym, jest bardzo ważnym. Jest bardzo ważnym czynnikiem dla osób pracujących, dla młodych małżeństw, żeby takie mieszkanie posiadać, dla osób, które również nie mają chociażby zdolności kredytowej. Jednakże uważam, że w pierwszym taki priorytet, punkt pierwszy to jest praca. Naprawdę, posiadając nawet, dostając mieszkanie od miasta, jeżeli inne miasto, ościenne lub nie, stolica, pokaże takiej osobie lepszą perspektywę rozwoju, lepsze zarobki, to ta osoba jest w stanie się tam przenieść z całą rodziną i tam rozpocząć swoje życie zawodowe czy prywatne.
Tym bardziej, że do stolicy mamy bardzo blisko.
Bo dokładnie, chciałbym tutaj jeszcze, panie redaktorze, powiedzieć w tej kwestii, że nie tylko praca, znalezienie pracy, ale także rynek pracy, bo w Płocku, jeżeli już nawet taka osoba ma pracę, to istnieje jeszcze takie zagrożenie, co jak tej pracy nie będę miał, ile ją będę szukał, ile czasu.
Ja bym chciał,
Czy inne miasta na przykład nie gwarantują, że takiej pracy będę szukał chociażby kilka miesięcy, pół roku. Czy w Płocku na przykład osoba posiadająca już mieszkanie, które takie mieszkanie na przykład dostanie, jest wykształcona, nagle taką pracę straci, czy nie będzie jednak dalej kilka lat szukała. Więc to jest oferta pracy. Uważam, priorytetem powinny być program odnośnie przedsiębiorców, stworzeniem warunków pracy, stworzeniem warunków nowego zatrudnienia, a mieszkanie w kolejności drugiej powinno być również taką dodatkową zachętą.
bo jest mowa też o punktach, a na przykład, bo tak, mamy 10 punktów za spełnienie danego kryterium, 3 punkty za jeszcze innego, 1 punkt za jeszcze innego, więc ile taka minimalna liczba punktów?
Minimalna
To jaka musi być, żeby móc się ubiegać o to mieszkanie?
liczba punktów, która ustawia taką osobę w kolejce do tego mieszkania, jest punktów 10. I tak jak pan wspomniał, chociażby za ukończenie studiów są 3 punkty, za zamieszkiwanie chociażby w granicach punktów 3 punktów, a za samo zatrudnienie na terenie punktów już miasta Płocka już jest przyznawanych 10 punktów, czyli tak naprawdę wystarczy mieć pracę w Płocku i już taką kolejkę ustawić się, co, tak jak powiedziałem na wstępie, kłóci się z założeniami, nie mówię, że naszymi, tylko założeniami pana prezydenta, który taką uchwałę nam przedłożył, że to ma być skierowane również dla ludzi mobilnych, wykształconych, którzy chcą tutaj się rozwijać, rozwijać swoje przedsiębiorstwa, czy chociażby podejmować pracę, bo zatrudnienie na terenie Płocka może być każda osoba, tak jak powiedziałem, z całym szacunkiem dla osoby chociażby po szkole zawodowej i już ma 10 punktów, już stoi, więc uważamy, że należy naprawdę, uchwała w samej swojej intencji jest może dobra, ale trzeba się nad nią pochylić.
Zatrudnienie na terenie Płocka to jest 10 punktów, tak?
Nie może być tworzona szybko, bo tym bardziej, że dotykamy naprawdę problemu społecznego, jakim jest przydział również mieszkania, zasobu, prawda, lokalowego. I tutaj nie powinno być żadnych wątpliwości co do regulaminu, co do tego, komu takie mieszkanie zostanie przydzielone i na jakich warunkach.
Do tematu mieszkań dla młodych i naszego płockiego projektu będziemy na pewno na naszej antenie powracali, a ze mną w studio rozmawiał o tym pan radny Marcin Flakiewicz z klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Ja dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam, Dominik Jaroszewski.